Cześć, pokażę Ci dziś, jak możesz ogarnąć sobie naciągnięcie linek hamulca ręcznego w Twoim B M W. U mnie sytuacja jest taka, że wymieniałem komplet tarcz i klocków na tylnej osi w B M W serii jeden, generacja F dwadzieścia. No i w momencie takiej wymiany, jeżeli zwalasz tarczę, no to wydaje mi się, że obowiązkowym elementem takiej, takiej naprawy jest regulacja, ponowna regulacja hamulca ręcznego. I teraz trochę, trochę teorii, dlaczego tak jest. Generalnie w B M W mamy tak zwane tarczobębny, tak? Czyli nie ma klasycznego bębna, tylko jest tarcza, która z zewnętrznej części łapie klockiem, natomiast od wewnątrz tutaj zamontowane są szczęki, które pod wpływem zaciągania ręcznego rozprężają się i auto hamuje. I teraz zobaczcie, jak wygląda stan tutaj miejsca, gdzie tarły sobie szczęki ręcznego w starej, w starej tarczy. No jest generalnie gruz straszny. W ogóle cała tarcza jest gruzem, więc tutaj no, obowiązkowo była do wymiany. I teraz gdybyśmy nie zrobili takiej regulacji, takiej adaptacji naciągnięcia czy rozprężenia tych szczęk do nowej tarczy, no to jestem przekonany, że albo hamowałoby za słabo, albo za mocno. Raczej za słabo, bo tutaj po prostu mamy zużycie już materiału naokoło, więc, więc zakładam, że tam nawet jest taka, takie wgłębienie, tak, od, od szczęk. I teraz jak ja to robię? Generalnie jak już mam to wszystko poskładane, to w ogóle do montażu, żeby było prosto zamontować tarczę, tu jest taki, taki rozpierak. Z lewej strony jest u góry, z prawej strony jest na dole. Tu jest taki rozpierak, który ma taką zębatkę z gwintem i rozkręcając go on rozszerza odległość między szczękami, przez co hamulec łapie za tarczę. Jak to skręcamy, no to oczywiście jest odwrotnie. Więc na, na potrzeby montażu, żeby był prosty montaż nowej tarczy, ja to sobie skręciłem do zera, żeby po prostu dało się łatwo wrzucić tarczę. To samo zrobiłem z drugiej strony, no i teraz trzeba to wyregulować na nowo. I teraz jak wygląda proces regulacji? Generalnie musimy zrobić obsługę w dwóch miejscach, czyli tutaj z tyłu na, na tym, na tej tarczo, na tym tarczobębnie, ale musimy zacząć od udania się do okolic dźwigni hamulca ręcznego. Ja już tutaj zdjąłem, zdjąłem już tutaj ten, ten mieszek, no i tutaj macie automatyczną regulację, taki napinacz hamulca ręcznego. I tu jest takie wyżłobienie, w, którą, w które wchodzi sobie płaski śrubokręt i tu będzie trzeba przyłożyć trochę siły i wepchnąć tą autoregulację w kierunku e, dźwigni ręcznego. Później to opuszczamy. Jak już tą autoregulację mamy przygotowaną do ustawień, To no tutaj ja mam u siebie automat, więc jest trochę problem, żeby zrzucić na, na luz, na neutral, tak, żebym mógł obracać sobie tylnym kołem. Natomiast no, w manualu byłoby to prościej. Tutaj trzeba niestety włączyć zapłon i na chwilę odpalić samochód, żeby dało się przerzucić bieg na neutral, zgasić silnik, ale nie wyłączyć zapłonu. Wtedy jesteśmy w stanie dalej mieć skrzynię w trybie neutral i kręcić kołem. Ja do, do tej operacji ściągam sobie całe koło, żeby mieć lepszy, lepsze dojście, lepszy widok. Natomiast jeżeli chcesz, to możesz po prostu wykręcić tylko jedną szpilkę i obracać sobie całym kołem. No, przez to będziesz widział, kiedy, kiedy hamulec łapie, kiedy nie. Ja, tak jak powiedziałem, robię to na zdjętym kole, dlatego że przez każdą ze szpilek wtedy mogę sobie znaleźć miejsce, gdzie mam tą regulację i po prostu sobie kręcić. Tak jak powiedziałem, regulację się robi przez otwór, gdzie mamy normalnie szpilkę i szukamy sobie takiego, tej właśnie tej rozpórki, o której mówiłem. Tak jak wspomniałem, z lewej strony jest u góry, z prawej jest u dołu. I zasada jest taka, że jak mamy tam to wszystko już przygotowane do regulacji, to zakręcamy, raczej rozkręcamy sobie ten, ten regulator, żeby szczęki zaczęły zbliżać się do, do tarczy, do momentu, kiedy nie będziemy w stanie ruszyć w ogóle tarczą. I później zaczynamy delikatnie to odkręcać, aż do momentu, w którym będzie, nie będziecie słyszeli, że szczęki trą o wewnętrzną część tarczy. I to jest tak jakby ten moment regulacyjny, kiedy powinniście zakończyć procedurę, przeskoczyć na drugie koło, zrobić dokładnie to samo i na koniec odblokowujecie tą zapadkę, którą żeście blokowali od autoregulacji podręcznym. No i tyle. Należy wtedy założyć koła, przejechać się, zobaczyć, czy łapie. Jeżeli masz wrażenie, że łapie za słabo, no to oczywiście możesz sobie powtórzyć procedurę, czy bardziej już tylko podciągnąć troszeczkę tą zębatkę o tam, nie wiem, dwa, trzy ząbki. No ale to już według własnego tam upodobania, tak? Jeśli chodzi o kwestię zastosowania tej procedury do innych samochodów, do innych B M W, do innych modeli, to myślę, że śmiało w trójce F trzydzieści jest dokładnie to samo, w piątce F dziesięć, F jedenaście, oczywiście tam niezależnie czy kombi, czy, czy Touring, czy, czy limuzyna. Zakładam, że w piątce, trójce, a czy w X piątce, X trójce, X jedynce jest dokładnie to samo. To tyle. Powodzenia i do następnego. Cześć.